O, pardon, pardon. Tu za mną jest park krajobrazowy amsterdamskich wydm wodociągowych. Tereny krajobrazowe, rezerwat przyrody oraz oczyszczalnia biologiczna, oczyszczalnia ścieków gminy Amsterdam. Także jeżeli się okaże, że jutro w Amsterdamie woda nie będzie za dobrze smakować, to pardon. Cześć. Pewnie się zastanawiacie, gdzie jest Witek, gdzie jest Witek. No tak, nowy sezon, a my w nowym składzie, odświeżonym. Natomiast Witek, powiem tak, przez to, że jeździ do szkoły rowerem codziennie, to ma tak dobrą kondycję, że niestety nie jesteśmy go w stanie doścignąć. I Witek poleciał już do przodu. Pewnie już jest na punkcie z jedzeniem. Natomiast my jesteśmy na rajdzie w Zandvoort, Omloop van Zandvoort. I sam początek rajdu odbył się na torze wyścigowym Formuły 1. Mieliśmy całe jedno okrążenie, dlatego że po ogromnym sukcesie naszego filmu z Spa-Francorchamps postanowiliśmy po prostu jeździć na tory wyścigowe i tam pokazywać się z rowerami. Zandvoort, miejscowość nadmorska, taka mekka sportów motorowych w Niderlandach. Historia sportów motorowych sięga do roku 1939, kiedy to latem odbyły się pierwsze wyścigi uliczne. To nie takie uliczne, że tam kilku świrów się zebrało i zaczęło się ścigać po ulicach wieczorem, ale po prostu zamknięto ulicę i przeprowadzono wyścigi. Wojna trochę pokrzyżowała plany tutaj, natomiast ówczesny burmistrz Zandvoort wpadł na taki pomysł i zaczął pertraktować z okupantem, żeby zwolnić swoich mieszkańców z przymusowych prac. Zaoferował okupantom wybudowanie szerokiej ulicy w mieście. Po prostu im powiedział: słuchajcie, jak zwyciężycie, to będziecie mieli taką ulicę, którą będziecie mogli sobie paradować. No i okupant na to przystał i zbudował im tą ulicę. Nawet kilka pobocznych takich uliczek, które później zostały wykorzystane do transportu sprzętu do obrony wybrzeża podczas ataków alianckich. Natomiast jak później wojna dla tego okupanta się skończyła, to sami wiecie. Natomiast powiem, że taki trochę chichot historii, bo wczoraj żeśmy byli na mieście i słysząc, jaki język dominuje na ulicach, to tak się zastanawiam, kto tą wojnę tak naprawdę wygrał. Ale nie o tym, ja nie o tym. Po wojnie Te ulice, ta szeroka ulica i te poboczne ulice zostały zaanektowane i przekształcone powoli w tor wyścigowy. W projekcie całej trasy ułożenia toru pomógł zwycięzca 24-godzinnego wyścigu w Le Mans z 1927 roku Sammy Davis. Tor na początku właśnie służył do wyścigów samochodowych, później włączono go do wyścigów Formuły 1. No ale tam z czasem mieszkańcy zaczęli protestować, że hałasy i trochę przebudowywano ten tor i zmniejszano. I ostatnia modernizacja miała miejsce już w latach w obecnym stuleciu. Natomiast szykowano się generalnie do 1985 odbywały się tam wyścigi Formuły 1. Później, nie wiem do końca, niejasnych mi powodów, Formuła 1 się wycofała z tego toru. I na 2020 planowano wielki powrót Formuły 1. Natomiast plany te pokrzyżował wirus celebryta. I pierwszy wyścig Grand Prix Niderlandów Formuły 1 odbył się dopiero w 2021. Obecnie tor ma troszkę ponad 4 km długości. Najszybsze okrążenie na tym torze, minutę 11 sekund i 67 tysięcznych sekundy, przejechał Lewis Hamilton swoim Mercedesem. Natomiast zwycięskie nazwiska takie jak na przykład trzykrotny mistrz Grand Prix ostatnio Max Verstappen. No jest tam jest kilka nazwisk, jak również ten Niki Lauda. Powiem tak, kiedyś Nikiego Laudę bardzo lubiłem, natomiast ostatnio, już kilka lat temu, dosyć niepochlebnie wypowiedział się o naszym znanym kierowcy Robercie Kubicy. I to nie tyle niepochlebnie, co po prostu lekceważąco. I od tej pory mam mieszane uczucia co do Nikiego Laudy. Oczywiście jako kierowca Formuły 1 wielki talent, natomiast jako osoba mam pewne zastrzeżenia. No nic, jedziemy dalej, dlatego że za kilka kilometrów czeka nas punkt z jedzeniem. I tam mamy nadzieję dogonić Witka, a Witek nie może skończyć rajdu bez nas, bo mamy jego kartę na stempelki. Do mety coraz mniej, a dokładnie 10 kilometrów. I słuchajcie, na ostatnim punkcie z jedzeniem dogoniliśmy Witka. I teraz jedziemy razem i razem wjedziemy sobie na metę.
Natomiast wracając do samego toru w Zandvoort. Czterokrotnym zwycięzcą wyścigów Formuły 1 Grand Prix jest Jim Clark. Trzykrotnymi są Jackie Stewart, Niki Lauda i Max Verstappen. Wracając jeszcze do Nikiego Laudy, małe sprostowanie i negatywnie, lekceważąco wypowiedział się o narodowości Roberta Kubicy i za to Nikiego nie lubię. Natomiast polecam film o nim, film Rush. Jeszcze jedna ciekawostka o samym torze. Generalnie pierwsze wyścigi odbyły się w 1948 roku. Podczas budowy, budowę rozpoczęto zaraz po wojnie, tak jak wspominałem, wzięto dawne drogi wybudowane za okupacji. Podczas budowy przy przewalaniu gruzu rząd wstrzymał budowę, dlatego że w tym gruzowisku odkryto całe cegły. I te całe cegły wtedy, ustawa mówiła, muszą zostać wykorzystane do odbudowy kraju po wojnie. Budowę wstrzymano i ówczesny książę Bernard mówi, no nie, no nie może być tak, że tutaj budowę wstrzymujemy i po prostu, zakładając pewien fundusz, wykupił te cegły od rządu i można było dalej kontynuować budowę. Obecnym właścicielem toru jest Bernard Oranje Nassau. Nazwisko nieprzypadkowe, dlatego że prywatnie jest to kuzyn króla, obecnego króla Niderlandów. I teraz taka dygresja. Jak zostać właścicielem toru wyścigowego? No, trzeba go po prostu kupić. Teraz jak kupić, jak dojść do takich pieniędzy, żeby można było kupić ten tor? No to nie tylko tutaj trzeba być kuzynem króla i od razu mówię, nie wiem, jak się zostaje kuzynem króla. To znaczy, no wiem, ale nie za bardzo mamy na to wpływ generalnie. Natomiast do swojego bogactwa książę Bernard doszedł w, powiem tak, kontrowersyjny sposób. Moim zdaniem kontrowersyjny. Dlatego, że studiując ekonomię w Groningen i w Waszyngtonie, podczas studiów razem z kilkoma kolegami założyli firmę kurierską. Teraz czym się charakteryzowała ta firma kurierska założona przez nich? Otóż mogli zaoferować bardzo, bardzo atrakcyjne ceny. A dlaczego? Dlatego, że paczki dostarczali studenci. No i dlaczego teraz studenci mogą tanio dostarczać paczki? Dlatego, że rząd wtedy, ministrem edukacji był wtedy Jo Ritzen, rząd wprowadził dla studentów darmowe przejazdy komunikacją miejską i krajową. Po prostu darmowe przejazdy pociągami, autobusami, wszystkimi środkami transportu publicznego.
<laughs> Jako tutaj taką trochę śmieszną ciekawostkę. Firma założona przez Bernarda i jego kolegów nazywała się Ritzen Couriers, właśnie na cześć tamtego ministra edukacji. Po ogromnym sukcesie swojej firmy dalej inwestował. Obecnie rządy, redaktorzy doliczyli się prawie setki nieruchomości w Amsterdamie, będących w posiadaniu księcia Bernarda. Książę Bernard mówi, to jest na moją emeryturę, żebym miał zabezpieczenie. Natomiast kolejni redaktorzy doliczyli się już ponad setki, a z kolei firmy, w których książę Bernard ma udziały, tych nieruchomości mają ponad 300 i jakieś tam były szemrane interesy, jeżeli chodzi o wynajem tych nieruchomości, jakieś tam monopolistyczne praktyki, jakieś nieładne postępowanie podczas zwracania kluczy i tak dalej. Książę Bernard się bronił, tak, to tam robili pośrednicy, ja tu nie mam z tym nic wspólnego, ale niesmak pozostał. Uwaga widzowie, Antek ma ważny komunikat.
<clears throat> Jeszcze 5 km zostało do mety i dostanę swój pierwszy medal z rajdu kolarskiego.
Dojechaliśmy na metę, aczkolwiek <laughs> powiem, że ciężko było się wydostać tutaj z padoku, żeby móc dojechać do samochodu, naszego wozu technicznego. Powiem tak, jeżeli miałbym podsumować ten rajd, to organizacyjnie całkiem niezły, aczkolwiek dużym minusem było to, że na początku rajdu nie było gdzie napełnić bidonów wodą i żeśmy dosyć długo jechali bez napojów. Natomiast jeżeli chodzi o sam tutaj koncept rajdu i objazd dookoła Zandvoort, osobiście południowa Holandia i Zelandia bardziej mi się podoba, jeżeli chodzi o wybrzeże. Natomiast pierwsze spostrzeżenie Antka było takie, że no fajnie jakby było po samym torze wyścigowym. I tu powiem wam, że mam przynajmniej dwie propozycje, gdzie można jeździć wyłącznie po torze wyścigowym, z czego jedną już znacie. Jedna to jest właśnie Spa-Francorchamps. A to oznacza, że to nie jest nasz ostatni film z rowerami na torze wyścigów samochodowych. Jeszcze drobna uwaga. Powiem to w ten sposób. Przyjechaliśmy tutaj my po to, żebyście wy nie musieli. Dlaczego? Dlatego, że całe wybrzeże, na całym wybrzeżu tutaj jest płatne parkowanie. I to nie mało, ale to jeszcze nic. W całej gminie Zandvoort jest zakaz wjeżdżania samochodami tymi, kamperami. Zakaz nocowania w kamperach i w przyczepach kempingowych.
Do czego to się sprowadza? Że parkingi publiczne na wjeździe mają taką bramkę, maksymalnie 1,90 m wysokości pojazdu i wyższy nie wiedzie. I teraz jeżeli ktoś ma rowery na dachu, tak jak my mieliśmy, no to niestety musi je zdemontować przed wjazdem na parking. Dzięki za oglądanie i do następnego rajdu.